trzynaście rzeczy, które całkowicie zmieniły moje życie. Opowiem Wam, co wpłynęło na moje życie, że weszło na wyższy poziom. E, to tak, zacznę od krótkich treningów domowych. To był wielki przełom w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy zacząłem trenować. E, wtedy nauczyłem się samodyscypliny już w takim podstawowym poziomie, bo wiadomo, że z każdym kolejnym rokiem ta moja samodyscyplina rośnie. Jednak ten sport jest tym fundamentem i pozwolił mi wejść na taki poziom, dzięki któremu łatwiej mi było robić wszystko, in-, wszystko inne, niezwiązane też ze sportem. E, więc to był dla mnie przełom. Tak samo nauka, nauka o tym treningu. Głównie z YouTube. Bardzo lubię tę platformę i jest tam bardzo dużo wiedzy. Można się uczyć o dowolnej dziedzinie i to i związanej czy to z treningami, z dietą, ale również z różnymi innymi dziedzinami, jak psychologia, finanse, rozwój osobisty. Jest masa darmowej wiedzy, więc ogólnie polecam. I tak nauka była dla mnie też y, przełomowa. E, głównie słucham na słuchawkach e, obrazu, zazwyczaj ktoś coś tłumaczy, tak jak ja teraz też można było mnie puścić na słuchawki i, i, i słuchać i nie trzeba na mnie <laughs> patrzeć. Tak samo in-, wie-, twórcy, którzy dają wartość, zazwyczaj te wideo nie ma znaczenia. Liczy się tylko to, co oni przekazują. E, także to było też bardzo ważne, że zacząłem też bardzo dużo słuchać. Kolejna rzecz, no to jest właśnie nauka o odżywianiu i już obliczanie kalorii. Czyli już wstępnie wpisywałem sobie w aplikacje, wtedy działały inne. Teraz naj-, najbardziej popularne jest Fitatu, które też polecam. I gdy, w momencie, gdy zacząłem, e, podliczać te kalorie, wtedy robiłem mm, najlepszą formę, jeśli chodzi o odtłuszczenie <laughs> organizmu. Wyszedł sześciopak, więc, e, to też było dla mnie takie, mm, pokazane, po-, to też pokazało, że, e, mam takie poczucie, że rośnie te poczucie skuteczności, że jak sobie wyznaczę coś, to, to osiągam. I wtedy te podliczanie kalorii, e, pozwoliło mi dojść do takiego poziomu tłuszczu, który wyznaczyłem, że chcę osiągnąć. Więc to był kolejny element taki dla mnie przełomowy. Też było wtedy takie niszowe e, i rzadko kto podliczał te kalorie e, i same te rozpowszechnianie tego systemu odżywiania też było dla mnie ważne i, i, i takie satysfakcjonujące.
I później, jak trenowałem sobie na początku w domu, tak później, żeby mocniej się rozwinąć sylwetkowo, poszedłem na, na, na siłownię. No i to też był mocny game changer i każdy, kto poszedł na to siłownię i jednak na rzecz siłowni zrezygnował już z treningów domowych, wiem, wie o czym mówię i, i to też było mega, mega rozwojowe dla mnie. I tam mega się rozwinąłem jako, tren-, jako trener i również w tamtym momencie miałem różne cele mm, sylwetkowe, które też osiągnąłem, więc to też było dla mnie mega przełomowe, gdy poszedłem pierwszy raz na siłownię. Kolejna rzecz to współpraca z trenerem. Mimo że sam już dużo wiedziałem na ten temat, dużo się uczyłem, to jednak miałem osobę, która wyznaczyła mi plan, wyznaczyła mi ilość kalorii, makroskładników. Zawsze mogłem się spytać e, czegoś, e, o coś, co nie wiedziałem, co było związane z odżywianiem lub treningiem. E, I dla mnie to była mega kompetentna osoba i, i, i bardzo się cieszę, że wtedy też wziąłem e, e, tą osobę, by mnie prowadziła i, i to też było takie dla mnie mega rozwojowe, gdy zacząłem współpracować z trenerem, z Czerniewiczem, koleś z Olsztyna, także później współpracowałem łącznie z nim przez pięć lat i, i dobrze wspominam ten okres i to też było dla mnie ważne. Kolejna rzecz to prowadzenie ludzi za darmo. Tak, chciałem być później trenerem i uznałem, że muszę mieć jakieś doświadczenie. Żeby zdobyć doświadczenie, wcale nie musiałem pracować za pieniądze, więc zdobyłem je poprzez trenowanie ludzi za darmo. Każdy, kto nowy przyszedł na siłownię, wtedy ja go instruowałem i część wiadomo, że pochodziła kilka razy i zrezygnowała, ale część zostawała, miała fajne efekty i to też moim zdaniem było bardzo ważne w moim życiu, ten moment, kiedy zacząłem prowadzić ludzi za darmo. Później e, zrobienie kursów stacjonarnych, to też było dla mnie istotne. Pojechałem z kuzynem do Wrocławia, bo jakoś nie widziałem potencjału w, te, w tamtych czasach. W większości e, takich kursów na trenera personalnego widziałem, one są takie bar- były bardziej dla papierka <laughs> w, w tamtym momencie. Teraz może jest dużo wartościowych, ale ten nauczyciel Sebastian Kot uznałem, że jest mega, mega i do tego jeszcze Grzegorz Wałga, no, tych dwóch, to było z trójboju, bo wtedy bawiłem się w dźwiganie ciężarów, więc zrobiliśmy sobie ten kurs i, i to już było dla mnie też takim kolejnym krokiem milowym w moim rozwoju ogólnie i rozwoju jako trener.
Kolejne, co było dla mnie istotne, to założenie sobie, żeby codziennie się czegoś uczyć. Po prostu, że nie już jak mam chęć coś posłuchać, tylko mieć, miałem już postanowienie, by codziennie uczyć się czegokolwiek, ale żeby mieć takie odhaczone jak trening, tak samo taka nauka, mimo że już nie studiowałem, ale dalej, a nawet więcej się zacząłem uczyć, jak, jak, jak skończyłem te studia. Także ten kwadrans rozwoju, który później się przerodził i obecnie jest złotą godziną, że co najmniej godzinę chcę się pouczyć się czegoś, to jest dla mnie też bardzo ważne. Kolejna rzecz to już praca na siłowni, czyli już wtedy trenowanie ludzi, ale już za kasę. To też było dla mnie mega przeżycie i bardzo mi zależało na tym, żeby się dostać do pewnej siłowni i pracować jako trener. No później już zacząłem działać e, samemu, e, na innej siłowni, według swoich zasad, no ale to już <laughs> opowieść na, na inny film. Ale w każdym bądź razie ten początek, gdy już zacząłem jakby pracować na pełen etat jako trener, to wiadomo, że to było też dla mnie bardzo istotne. E, dobra. Kolejna rzecz, mm, tu ma nauka sprzedaży, no to też się wiązało z pracą właśnie tego trenera. Okazało się, że to nie tylko prowadzenie ludzi i nie tylko ważna jest merytoryka, e, a w kwestii wiedza o treningu, o odżywianiu, ale również trzeba umieć przekonać do siebie ludzi, by chcieli współpracować właśnie z nami. I wtedy miałem różne szkolenia, później wziąłem, wykupiłem wiele różnych szkoleń i to też było dla mnie takie mocno rozwojowe i, i dużo mi dało, gdy nauczyłem się, jak sprzedawać, jak zbliżać do siebie ludzi, potencjalnych klientów już zmieniać w takich płacących klientów. Także polecam ogólnie posiąść przynajmniej takie podstawowe umiejętności. Tak samo umiejętność marketingu, czyli bo sprzedaż to już jak z kimś się spotkamy albo rozmawiamy z nim przez telefon, a trzeba mieć też umiejętności marketingu, czyli tak, żeby ludzie nas dostrzegli w sieci, czyli teraz najpopularniejsze są social media i umiejętności pokazania się. No to mamy organicznie, czyli możemy ro- robić różny content, właśnie YouTube, Instagram, Facebook, ale możemy też dotrzeć do ludzi za pomocą płatnej reklamy. Możemy też stworzyć wizytówkę na Google, są różne metody i te umiejętności marketingu też były dla mnie bardzo ważne i uważam, że każdemu się przydadzą. Kolejna rzecz to zainteresowanie umysłem, Zainteresowanie psychologią. To jest umiejętność taka uniwersalna i tak samo jak ktoś na przykład orientuje się w odżywianiu, każdy wie, że to jest takie proste, wystarczy jeść mniej, a, a tam jest właśnie podłoże takie psychologiczne, czyli ktoś jest tak jakby uzależniony od smacznego jedzenia i, i, i w gruncie rzeczy to głównie psychologia determinuje to, że ktoś je za dużo, je za dużo niezdrowych rzeczy, za mało zdrowych. Tak samo z treningiem, ktoś nie umie być systematyczny, ktoś ma blokady, żeby sobie tam wrzucić więcej na sztangę, ktoś się boi pójść na siłowni. Znowu tu mamy podłoże psychologiczne i tak jak już podaję na przykładzie mojej branży, ale tak wszędzie jest ta psychologia i ten umysł jest taki dla nas i poznanie tego umysłu jest bardzo przydatne w naszym życiu i dla mnie było. Kolejna rzecz to już jest ostatnie, to, to już mówiłem wcześniej, nieustanne uczenie się, nieustanne słuchanie różnych materiałów merytorycznych, czyli już wcześniej to poruszałem, ale do tej pory uważam, że to mnie mocno rozwija, że każdego dnia otaczam się wiedzą. No i to by były najważniejsze rzeczy, które sprawiły, że jestem w tym miejscu, w którym jestem i jest mi tu dobrze i celuję jeszcze dalej. Możecie napisać w komentarzu, co ważnego dla Was wydarzyło się w Waszych życiach. Dzięki, na razie.